Z Paryża witają Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Będziemy mieli przyjemność komentować spotkanie ze stadionu Parc des Princes. Na co dzień jest to arena zmagań zawodników Paris Saint-Germain. Dziś zobaczymy, jak Paris Saint-Germain gra przeciwko Juventusowi. Neymar, podniesiona chorągiewka liniowego, spalony. Dzisiejsze ustawienie Paris Saint-Germain właśnie na Państwa ekranach. Trener zdecydował się ustawić drużynę ofensywnie, czwórką w obronie, trójką w pomocy i szeroko rozstawioną trójką w ataku.
W systemie 4-3-3 ze skrzydłowymi zawodnicy ofensywni grający na skrzydłach rozciągają linię obrony drużyny przeciwnej. Z kolei pomocnicy trzymają się blisko siebie i przesuwają razem, żeby pomóc w uzyskaniu przewagi w ataku.
Czy będzie prowadzenie? Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Douglas Costa, Cristiano Ronaldo. Dobry odbiór na połowie rywala. Jest przejęcie i mają szansę. Marco Verratti. Kylian Mbappé. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. Ma wsparcie partnerów. Kimpembe. Dybala. Pjanic. João Cancelo. Cuadrado. Draxler. Cavani. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Douglas Costa. Blisko pole karne. Rabiot. Kimpembe. Cavani. Marco Verratti. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Przy piłce Cristiano Ronaldo. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Ronaldo. Cuadrado. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Neymar. No i strata piłki. Przenieśli grę z własnego pola karnego. I będzie aut blisko pola karnego.
Marco Verratti. Centra w pole karne. Jest tam Cavani. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Dali radę wybić, ale znowu przy piłce rywale. Aleksandro. Mają teraz trochę miejsca. Podłączają się inni zawodnicy. Juventus wznowi grę z rzutu rożnego. Pjanic w pole karne. Ronaldo strzela! Ach, gdyby to wpadło, to by był gol marzenie. Dośrodkowuje Pjanic z rzutu rożnego. Draxler. Neymar. Cavani. Kylian Mbappé. Juan Cuadrado. Ronaldo. Dybala. Juan Cuadrado. Neymar. Cavani. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Cristiano Ronaldo. Costa będzie miał okazję na dośrodkowanie. Bonucci. Sami Khedira. Ronaldo. Teraz Khedira. Dybala! Poprzeczka i piłka poza boiskiem.
Centymetry niżej mogliśmy mieć bramkę. Golkiper miał sporo szczęścia.
Draxler. Neymar. Piłkę przejmują rywale. Fantastycznie teraz Ronaldo. Centra w pole karne, Dybala walczy o pozycję. I Thiago Silva oddala niebezpieczeństwo. Rabiot. Neymar. Robi się niebezpiecznie. Dobre, dalekie wybicie. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Verratti! I piłka w rękach bramkarza.
Khedira, Cuadrado, Cristiano Ronaldo. Przeciwnicy przejmują piłkę. Neymar. Draxler! Obronił, to była ładna główka, ale gola nie ma.
Rzeczywiście strzał znakomity, tyle że golkiper świetnie sobie z nim poradził.
Cavani. Mbappé. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Dobrze, do przodu. Sami Khedira. Wspaniale przechwycił. Rabiot. Rabiot! Piłka w rękach bramkarza. Dybala. João Cancelo. Sami Khedira. Koniec pierwszej części spotkania. Remis bez bramki. Witamy ponownie z Parc des Princes. Już za chwilę rozpocznie się druga połowa meczu. Podanie Pjanicia jednak przejęte. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Mbappé. Ale szansa na prowadzenie. Oddalają grę od strefy obronnej. Znowu celne podanie tego zawodnika. Czy będzie prowadzenie? Nie, nie, nie ma bramki! Jakimś cudem mamy nadal remis.
Chyba zabrakło zimnej krwi, ale do końca sporo czasu. Może będzie miał okazję się poprawić.
Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Cavani. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Out dla Paris Saint-Germain. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Neymar. W pole karne dogrywa Neymar. Daleko wybijają. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
Alex Sandro. Genialne podanie. Costa. Ależ okazja Ronaldo! Ależ obrona, brawo! Co za instynkt!
Wydawało się, że nie będzie tu żadnych szans i czasu na obronę, ale jednak bramkarze mają te swoje sztuczki, widzą więcej.
Juan Cuadrado. Dybala. Cuadrado! Ale pudło. I mamy remis. Zmiana w Juventusie. Cavani. Kylian Mbappé. Dani Alves. Dobrze próbował, ale stracił. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Podanie Pjanicia nie dociera do kolegi z zespołu. Dobre, dalekie wybicie. Out dla Paris Saint-Germain. Kylian Mbappé. Alex Sandro. Pjanic. No i Cristiano Ronaldo. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Cavani. Draxler. Draxler, co za okazja! Rzut rożny dla PSG. Neymar z rzutu rożnego. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Neymar dośrodkowuje z rzutu rożnego. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Ładnie po skrzydle. W pole karne dogrywa Neymar. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Rabiot! No i mają rzut rożny. Neymar z rzutu rożnego. Udanie broni, piłka cały czas w grze. Rabiot. Nie dał rady obrońca. Draxler! No i jest! Pierwsza bramka! Długo na nią czekaliśmy. Może będą następne.
Ale na grę kombinacyjną pozostało w sumie niewiele czasu. Teraz będzie się liczyła brutalna siła w ataku.
Ależ to było uderzenie! Widać to w powtórce.
Od samego początku piłka zmierzała prosto w okienko bramki.
I mamy otwarcie w tym meczu 1-0. Emre Can, Bonucci, Dybala, Cristiano Ronaldo. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Douglas Costa!
15 minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry. Niestety stracił piłkę. Draxler. Verratti! Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Dobra pozycja do oddania strzału. Neymar. Ryzykownie, ale udało się. I piłka wybita do przodu. Wychodzą do kontrataku. Dybala. Wrzutka do Cristiano Ronaldo. Piłka poza boiskiem. Będzie rzut rożny dla Juventusu. Pjanic w pole karne spod chorągiewki. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Pressing ze strony rywali. Jeszcze 8 minut do końca regulaminowego czasu gry. Kylian Mbappé. Chiellini. Alex Sandro. Emre Can. Mogą teraz skarcić rywali. Costa pięknie zagrywa do kolegi. Cristiano Ronaldo. Bernardeschi. Jest bramka. Mecz już się właściwie kończy, a oni wyrównują. Niebywałe. Kibice mogą teraz delektować się tym golem. Wyrównanie i to w takim momencie.
Cóż za dramaturgia, pokazali, że w sporcie zawsze należy grać do końca.
Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje? Odzyskali piłkę w środku pola. Out dla Paris Saint-Germain. Cristiano Ronaldo. Emre Can. Chiellini. Pjanic. Przy piłce Ronaldo. Federico Bernardeschi. João Cancelo. Mario Mandzukic. Emre Can! Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Angel Di Maria. Marco Verratti. Atak ostatniej szansy. Niewiele czasu do końca. Czy będzie prowadzenie? Tak jest, gol! I chyba nikt już im tego zwycięstwa nie odbierze.
Chyba dowiozą wynik do końca, zbyt ciężko pracowali, żeby teraz odpuścić.
Coś niesamowitego. To fantastyczna chwila dla strzelca bramki i całej drużyny. Zwycięski gol w ostatnich sekundach meczu.
Świetnie się spisał, zareagował wręcz instynktownie i chyba wygrał to spotkanie.
Bramka w samej końcówce może być decydująca.
Co za moment do objęcia prowadzenia.
I mamy koniec tego spotkania, proszę Państwa. Paris Saint-Germain jest...